Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo gorąco. Chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami swoim doświadczeniem miłości jako pewną formą świadectwa tego, kim jest Stwórca i jak działa przez nas, aby okazać nam swoją miłość i wdzięczność za to, że jesteśmy. Jaka potęga miłości drzemie w każdym Twoim ruchu, każdym działaniu, każdym wydarzeniu i każdym doświadczeniu jako formie przejawu miłości. Kochani, ostatnie moje doświadczenia życiowe ugruntowały mnie tak naprawdę tylko w tym, jak piękne są boskie poczynania w naszym życiu, a jednocześnie jak bardzo nielogiczne. Tak, Bóg jest totalnie nielogiczny. Na podstawie moich przeróżnych doświadczeń opartych na obcowaniu z Bogiem, mogę Cię zapewnić, że wszelkie Twoje zaplanowane działania wynikają tylko i wyłącznie z głowy, nie z przepływu. Że każdy zaplanowany ruch nie jest boskim przepływem, lecz działaniem z poziomu umysłu, który zawsze ma wszystko zaplanowane. Bóg, miłość, nigdy niczego nie planuje. Patrząc na sprawę całościowo, to tak, nasze życie jest wcześniej zaplanowane przez Boga jako cudowny boski scenariusz rozpisany przez najpiękniejszego reżysera, więc każdy jego fragment też jest zaplanowany, ale poszczególne nasze zachowania, wybory są konsekwencją decyzji, naszych decyzji opartych na Bogu lub umyśle. Chcę Ci tylko wyjaśnić na podstawie własnych doświadczeń, na podstawie obserwacji i czucia własnego procesu, w którym postawiłam tylko i wyłącznie na miłość, jak proces naszego życia przebiega w oparciu o prawdę lub nieprawdę. Cokolwiek byś nie uczynił, zawsze jest to właściwa droga. Pamiętaj o tym, to bardzo ważne, abyś nigdy nie robił sobie wyrzutów, ponieważ zawsze wszystko jest właściwe i każda twoja decyzja, nawet jeśli w perspektywie wydawałaby się błędna, to prowadziła ona do twojego wewnętrznego rozwoju. I kiedy następowało zrozumienie, wtedy przesuwałeś się o jeden krok dalej w stronę prawdy.
Ostatnie wydarzenia w moim życiu, a było ich sporo i były one dość intensywne, sprawiły, że poczułam ogromną ulgę. Ulgę, która była wynikiem totalnego odpuszczenia. Choć zdarzało mi się dużo mówić o totalnym odpuszczeniu, to jednak potrafiłam zderzyć się z oporem, który stawiałam przed tym, co pojawiało się przede mną, ponieważ pamiętaj, kiedy na szali staje poważna decyzja życiowa, umysł wtedy najczęściej chce odegrać w tym momencie twojego życia bardzo ważną rolę. Chce w tym momencie poczuć się bardzo ważny i odegrać istotną rolę w tym procesie. Najczęściej wtedy poddaje ci mnóstwo argumentów przekonujących cię o tym, że to niekoniecznie jest dobry kierunek. Daje ci podpowiedzi o innych, dobrych rozwiązaniach w tej sytuacji, które, kiedy są efektem dedukcji i analizy, nigdy nie mogą być właściwe. Istotny jest ten pierwszy impuls, który zawsze pojawia się najpierw w sercu. Pierwsze uczucie, które zawsze wskazuje ci właściwą ścieżkę, która czegokolwiek byś nie zrobił, i tak zaprowadzi cię do zaplanowanego celu, lecz może się to wydarzyć bardziej pokrętnymi ścieżkami, kiedy poddasz się umysłowi. Ważne jest to, abyś pamiętał, że cokolwiek by się nie wydarzyło na podstawie twoich wyborów życiowych, zawsze zaprowadzi cię to finalnie do puenty, która rozpisana jest już wcześniej w twoim scenariuszu życia, który na najwyższym poziomie rozpisałeś sobie sam i zapragnąłeś tego doświadczyć. Kochani, długo, długo opierałam się pewnej decyzji w swoim życiu, ważnej decyzji, która i tak się wydarzyła. Jeśli coś przejawia się w twoim życiu, to przejawia się zawsze po coś. Nigdy nie przypadkiem i nigdy nie bez znaczenia. Proces, w którym w końcu uległam, trwał bardzo długo, ale i tak się odbył. Czas, w którym stawiałam opór na podstawie podpowiedzi właśnie umysłu, był czasem rozumienia Boga i Jego sposobu działania. Był czasem zbliżania się do miłości.
To jest niesamowite, jakimi pokrętnymi ścieżkami może poprowadzić cię Stwórca do celu, po to, abyś wzniósł się w procesie zbliżania do Niego, aby nastąpiło zrozumienie. To są ścieżki, w których, kiedy spojrzysz na nie z perspektywy czasu, widzisz ewidentnie boski plan, którego sam umysłem nigdy nie byłbyś w stanie wymyśleć. Nie byłbyś w stanie zaplanować niczego tak nadzwyczajnego, co prowadzi do zrozumienia, które, kiedy następuje, staje się uwolnieniem i oczyszczeniem z kolejnej warstwy zapomnienia, w którą się spowiłeś. Bardzo ważne jest zrozumienie tego, co miłość chce ci przekazać. To jest twój wewnętrzny dialog, który nadaje ci kierunek i pozwala ci się wspiąć po kolejnym stopniu ku miłości. Kochani, kiedy tak długo się opierałam, słysząc w głowie ciągle nowe argumenty przeciw, dostawałam coraz trudniejsze doświadczenie w tym, w czym miała nastąpić życiowa zmiana, że zostałam zmuszona wręcz do zmiany, ponieważ czułam, że nie ma w tym już lekkości, którą niegdyś czułam. Wiedziałam, że nastąpi moment, w którym dla własnego dobra, dla dobra mojej relacji z Bogiem i realizowania siebie na poziomie duchowym, muszę dokonać zmiany, która jest nieodzowna. A kiedy nastąpiła zmiana, trochę, a nawet bardzo wymuszona na mnie przez Boga, wtedy zadziała się magia. Magia, której nigdy bym się nie spodziewała. Magia, która mnie totalnie zaskoczyła. Kiedy spojrzałam całościowo na to, co otrzymałam w zamian, poczułam taką ogromną wdzięczność, ale nie mogąc się jednocześnie wyzbyć zadziwienia, że aż tak pięknie można było to zaplanować. Nigdy, przenigdy nie byłabym w stanie sama z siebie zaplanować czegoś tak niesamowitego i zaskakującego. To jest seria zdarzeń, w której ewidentnie czujesz boską iskrę. To jest coś, o czym myślisz, wow, w życiu bym czegoś takiego nie wymyśliła. To jest moment, w którym wiedząc i czując, że na najwyższym poziomie jesteś najwyższą miłością, masz świadomość, że tak totalnie zaskoczyłaś samą siebie. To brzmi jak dowcip i trochę takim dowcipem jest, kiedy uświadamiasz sobie, jak sam sobie sprawiasz kłopoty.
No i jakże ogromne było moje zdziwienie, kiedy krok po kroku przeanalizowałam to, co się zadziało i jak w każdym ruchu, w każdym moim kroku był cudowny, boski plan. To jest coś niesamowitego i nie do opisania. Ale kochani, i mówię to na podstawie własnych doświadczeń i własnego dialogu z Bogiem, bardzo ważne jest w naszym procesie zrozumienie. Kiedy następuje zrozumienie, wszystko staje się jasne i zaczynasz widzieć to, co zakrywała przed tobą kurtyna iluzji. Wtedy obnaża się prawda. Rozumiesz i czujesz, jaki był zamysł ogromnej miłości, która cokolwiek robi dla ciebie, robi to tylko z ogromnej, nieograniczonej niczym miłości. Następuje ulga. A czym jest ta ulga? Ulga następuje wtedy, kiedy na skutek zrozumienia zrzucasz z siebie kolejny balast, którym obciążyłaś się w tym świecie tylko po to, aby poczuć przez chwilę i doświadczyć, jak to jest nie być kochanym i nie czuć miłości. Kiedy spojrzałam na wszystko, co zadziewało się w moim procesie pomiędzy, w przeciągu całego czasu jego trwania, nie mogłam uwierzyć w to, jak szczegółowo zostało wszystko rozpisane, jak szczegółowo i z jaką precyzją została rozpisana moja ścieżka po to, abym w pewnym momencie swojego życia mogła po raz kolejny poczuć tę cudowną ulgę, która jest przejawem Boga, który w tym momencie mówi: jesteś o krok bliżej i cieszę się razem z tobą. Zobacz, Bóg też ma wszystko skrupulatnie rozplanowane. Skrupulatnie rozpisał twoje życie, krok po kroku. Ma całościowy plan na ciebie, ale czym różni się ten plan od tego, co planuje w twoim życiu twój umysł? Poczuj to. Różni się tym, że o planach Boga nigdy się nie dowiesz. Nigdy nie jesteś w stanie ich przewidzieć, nie jesteś w stanie w żaden sposób określić, gdzie będziesz jutro i co jutro będzie się z tobą działo. Dlaczego? Dlatego, że Stwórca jest tą chwilą, tą konkretną chwilą, która właśnie trwa. I w tej konkretnej chwili prosi cię o kontemplowanie Jego, jej obecności.
Kiedy pozwalasz sobie na tę kontemplację, kiedy pozwalasz sobie na bycie chwilą, nieplanowanie niczego, pozwalasz sobie na trwanie w prawdzie, która jest jedynym właściwym kierunkiem. Jedyne, co masz robić, to żyć to życie, radując się i błogosławiąc każdą chwilę, błogosławiąc każdego i wszystko, co napotkasz na swojej drodze, a cała reszta, życie, będzie płynąć w zaopiekowaniu. Nie ufaj tym, którzy pokazują ci twoją przyszłość, bo Bóg nigdy nie pokaże ci twojej przyszłości, ponieważ jest On obecnością, która tu na ziemi nigdy nie wychodzi ponad to, co zadziewa się w tej konkretnej chwili. Twoje życie w oczach Boga ma być przygodą, zagadką, a ty poddaj się jej w zaufaniu i pozwól miłości bawić się z tobą w to życie. Zaufaj temu, co płynie i co zadziewa się w twoim życiu i pamiętaj, że czegokolwiek byś nie czuł w danej chwili, złości, nienawiści, bezradności, smutku, samotności, to wszystko jest po coś i to wszystko przeminie, ponieważ to nie jest prawdą. Wszystko to, co przemija, nie może być prawdą, ponieważ tylko to, co stałe i nieprzemijalne, nią jest. Pobądź w swojej ciszy, w swojej własnej ciszy. Zostaw to, co proponuje ci świat i oddaj się własnej ciszy. Tylko wtedy znajdziesz zrozumienie, rozwiązanie, odpowiedź na każde pytanie. Tylko tam znajdziesz miłość, której tak bardzo ci brakuje. Zostaw to wszystko. Zostaw to i płyń to życie w radości, którą jesteś. Jesteś w stanie to sobie przypomnieć, zanurzając się we własnej ciszy. Tylko tam jesteś sobą. Tylko tam jesteś prawdą. Tylko tam potrafisz stanąć naga i poczuć swoją boską naturę. Dziękuję, kochani, za to, że jesteście, że poświęciliście chwilę ze swojego życia na posłuchanie tego, co chciałam wam przekazać. Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Żadne słowa, które do nas trafiają, nie są przypadkowe. Żadne zdarzenie w naszym życiu nie jest przypadkowe.